Dziecko downa.
Zrobisz jedno wielkie pi w tym moim śmiechu.
To brzmi tak.
A ty słyszałaś, co ja zrobiłam?
Nie.
To się cieszę.
Tam Wojtek rapuje z tyłu?
<laughs> Tak.
Czy znowu nie zapominajkę i Esgarota ogląda?
Rapuję.
Tak go ucisz.
Tum, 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 tum.
<laughs> Ale ona ma miecz! Dawaj go!
Wow.
Jak to wygląda? Trollololololol, nikt nie widział.
Matko, ona na naszych oczach się przebrała. Majtki.
Ale tam majtki. Gorzej jakby górę.
Nie, gorzej jakby była bez.
To też racja. Ale facetów lepiej.
Nie, właśnie.
<laughs>
Zależy dla kogo? Dla mężczyzn lepiej.
Znudzi mnie ta kraina. Spędziłam w niej 42 levele.
No coś, to ja mam 5. level. O kurde.
Czemu twoja postać jest taka jasna, chuda, a moja jest taka normalna i ciemna?
No to ja i skórę podciemnię, nie bój się już o to. Ja o to już zadbam.
Już się boję, widzowie.
Chodźmy do tego wariora, kupię. I pijesz frugo.
Nie, wodę. <laughs> Nie było frugo w sklepie.
Jaki dylemat.
No, ale ja ostatnio tego wykupiłam wszystko.
Nie było.
Kupiłam dwa zielone, dwa czarne, dwa różowe i trzy pomarańczowe.
Aha, okej. Okej.
I wypiłam to w 2 dni.
Okej. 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 A co to za czarne frugo?
A nie wiem.
Dla mnie frugo to frugo, no. Chyba nie tędy poszłyśmy.
Tędy.
Kłamiesz.
Nie, mówię prawdę.
Kłamiesz.
Mówię prawdę.
Kłamiesz. Łżesz jak pies.
Mówię prawdę. Zaraz się przekonasz na zakręcie.
<laughs> Ej, no co ty chcesz zrobić?
Jak miała głos.
Przestań.
To.
Weź, ja go nie lubię.
Liber dostał w nos. Polała się krew.
Cicho, Magda.
Liber zdechł.
<laughs>
Wstał jutro wstał jego grób.
Magda wpierdol dostanie zaraz.
<clears throat>
<clears throat> Cicho bądź.
I potem on wskazał drogę.
Ty, ale jazda! Masz świecący patyk. Jak ty to zrobiłaś?
Okryłam go liściami.
Nie widać.
No to kurde się świeci, jak psu jajca.
Kłamiesz. <laughs> Jaki to ma związek z psimi <laughs> z psimi MM <laughs> do twojej różdżki?
Coś ci się nie podoba?
Tak nie podoba. Jak ty się wyrażasz?
To pójdź na lemura.
Weź, bo puszczę na ciebie o... Boże. Owce chciałam powiedzieć.
To jakiego skunksa?
Chciałam powiedzieć, powiedziałam owce. A ty skunksa jesteś dobra.
Kurde, za dużo Minecrafta.
To musisz bić?
Mhm.
To stój, ja ubiję. Ile tego trzeba?
Zaraz zobaczę.
Dziecko męczy się, pomóżmy jej. Ale fajny skill, ty widziałaś? Dwóch za jednym razem.
Jak tu shooting? A to. I to jest.
Ale jazda!
O, jest już.
Skill, którym mogę zabijać dużo potworków naraz. No zobacz, patrz. Patrz, weźmy.
Ale demonstracja. Jejku.
Patrz. No stój tu, gnoju! No, ktoś cię prosił o chodzenie? Stój tu, gnojcu. Patrz, Magda. Widziałaś?
O matko, już 3. Ale to z zasięgu pola.
No. No, takiego pola, takiego fajnego pola. Pola kwadratu. <laughs> Fajny skill.
10 dzieci.
Czekaj,
Ile to się równa?
zaraz ci powiem, na który level jest ten skill.
Wiem, dobra.
Boże. Skill jest na 39 level.
Aha, fajnie, super. Po prostu, ojejku. Dobra, już tego nie trzeba. Teraz jakieś wale i lemur. Wal się, lemurze.
Powiem o tyle, że grafika w Perfect Worldzie i wszystkie wykonane skille postacie są dobrze dopracowane nawet. Ładnie zrobione.
Tylko latajki nie są dopracowane.
Tylko faktycznie no, w niektórych miejscach jest to niedopracowane i okropnie w ogóle. Stój tu, lemur, co ty robisz? No to są grubasy. Ja cię zadźgam, ja cię zadźgam. To było szczere. Ja cię zadźgam. <laughs> Jak go walnęła. O, tu jest ten, Devil Scout, którego będziesz musiała bić potem.
Wiem, robię.
Na siódmym levelu chyba, nie? O tak. Tego skillem położę, nie bój się. <laughs>
Czekaj, bo tu mam jakiegoś... O. Stone Alley. O matko, do Talons.
Soulstone Altar masz znaleźć?
Mhm.
To tutaj jest, tu, łomie. Tu, taki fajny, świecący się.
Aha, muszę tu wejść.
Tak, na środek.
I nigdzie mnie nie tepnie?
Do kąta marsz!
Nie. Czekaj, nie tak.
Marsz do kąta, czy...
I mnie tepnęło.
Gdzie?
Nie wiem.
No to nie fair, mi nie tepło. Co ty pizdasz? No nie ma takiego bicia.
Tepnij się. Do The Lost City mnie tepnął.
Nie ma takiego bicia.
Teleport Master of Selena.
Teleport Master of Selena Gomez. <laughs> Powinni do...
O, nie no i babka znikła.
<coughs>
Ej no, to jest Fair, Hair. To nie jest Fair.
Co?
To nie są jasne włosy.
Czekaj, zaraz przybiegnę do ciebie, dziecko specjalnej troski.
<laughs> Ale przybiegłaś. Ojejku, aż się tepnęłaś.
Tak.
Słuchaj tej muzyczki. Tam, taram, tam.
Czekaj, nie mogę posłuchać jej, bo ty nucisz. Cicho!
O kurde, aż tak
Cicho, ucisz Wojtka tam, idź.
Cicho!
Chwila spokoju.
Pamiętasz, jak my się wtedy bawiłyśmy? Patrz, normalnie, jaka muzyczka. O, bez kitu. Pijesz Beskid?
Lubisz paluszki bez kitki?
Nie wiem.
Jedziemy! Firmowy samochód. <laughs> Dobra, odbija nam Magda, cicho. Bo nam odbija.
Nie. No bo tak. Dla szajsu.
Za szajsu.
<laughs>
Szajs. Ty, patrz, ten Elder, nie wiem, jak on się tam zwie, dobra.
Ten Eder jest stary i ma laskę.
Tak, i wrosnął w ziemię. To znaczy w beton. I to znaczy nie wiem w co.
Ale on ma fajne nogi, że się aż potknąć można.
Dobra. A Jezu, potknęłam się. A Jezu, dramatyzuję. Dobra, idziemy, Magda.
W dziurę nie mogę trafić.
<clears throat> Wiesz co, mi się miałam z czymś skojarzenia, ale okej. <laughs>
Ty to masz zawsze z czymś skojarzenia.
No, bez przesady, dobra.
Jakieś chyba złe masz te skojarzenia, bo tak.
Ty miałaś dziwne buty, wiesz? Tak stałaś, tak jakbyś miała platfusa.
Wiesz co?
Twoja ta postać... Nie, czekaj, stój!
Ja mam kozaki.
Twoja postać ma jakieś takie rozwalone buty.
Kozaki.
Albo to są łyżwy. A ty w nich chodzisz, dobra. <laughs> No bez jaj, to zobacz, jak to wygląda.
Po ludzku?
Jak łyżwy. Dobra, chodź.
Dobra, bo ludzie to będą oglądać.
Tam... Nie! Poprawka! Dzieci! I ludzie. Gdzie ty powiałaś?
Nie. Nie wiem.
Ty patrz. A ja wolę wodę.
Mama, tata, masz nie radę.
Chciałam powiedzieć, a ja wolę wódę. <laughs> Jedną literkę. <laughs>
Dobra. Mama, tata, wolę wodę.
Mama, dasz mi dzisiaj do szkoły wódki?
Dobra, Magda, uspokój się, cicho, cicho. Cicho.
Stój, pies.
Czy powiedziałaś? Dobra, nie powtarzaj.
Bella.
Nie wiem czemu, ale twoja postać mi się kojarzy z nauczycielką.
Dzieci, jestem pani Karpowicz.
Ej, nie nazwiskami. O ja pierdzielę. Ja ze dwóch, telefon.
Tell me why. I w dół. Tell me why. Say goodbye. You know it love me in a lovely high. Nie wiem, czemu ona lubi włosy, ale okej. Tell me why. Say goodbye. You know it love. Kurde. Nienawidzę jej dzwonka.
Padłem! Na aptekę. Mamy aptekę. O Jezu! Myślicie mnie nie bijcie, to ja was zaatakować. To ja was zaatakować. Tak, tak. Spotkaj się z nim wczoraj. O nie, to o, do wody wpadłem. A to
No, kiedy ona będzie, bo będę robić Geronimo. O właśnie. Teczkę chciałam powiedzieć. Skrzyneczkę. Muszę otworzyć.
Me why. Kurde. Kurde.
Jestem.
Jesteś?
Tak.
Chodź tu do mnie, robię wielkie Geronimo.
Drodzy Państwo, i odbija.
Chodź tu do mnie szybko. Robię wielkie Geronimo i ty musisz przy tym być. Ryzykuję na śmierć i życie.
Czekaj, czekaj, już kamera leci na latawcu.
Na latawcu.
Słyszałaś rozmowę moją przez telefon?
Nie. Tylko słyszałam. Tell me why, say goodbye.
<clears throat> Nie wkurzaj. Ach, widzę, czekaj, kamera musi to ujrzeć.